Nie musisz się martwić, że kawa ostygnie, jeśli zrobisz kawę mrożoną. A ekspres KRUPS Evidence Hot and Cold pozwoli Ci przygotować aż 21 różnych przepisów, zarówno na gorąco, jak i na zimno. W tym zupełnie nowe, jak na przykład Iced Cappuccino. No fajnie, ale czy nie wyjdzie na to samo, jeśli zrobię kawę i wsypię do niej lód? Nie, bo w tym ekspresie kawy na zimno są parzone przy pomocy nowej technologii Cold Brew Aroma. Najpierw kawa jest zaparzana w gorącej wodzie, a później następuje jej ekstrakcja wodą o niższej temperaturze. Pozwala to na wydobycie eksplozji aromatów z kawy, a przy tym na zachowanie idealnego balansu smakowego bez goryczki. Zresztą zobacz, jak prosty jest cały ten proces. Wybierasz interesującą Cię kawę na intuicyjnym panelu i podążasz za wskazówkami na wyświetlaczu. Podłączasz wężyk do spieniacza. A o całą resztę dba opatentowana technologia KRUPS Barista Insight. Szwajcarski stalowy młynek idealnie mieli ziarna, czujnik grubości krążka kawowego zapewnia właściwą ilość kawy, a unikatowy system Thermoblock gwarantuje mocne ubicie oraz idealną temperaturę wody. Pyszna kawa bez żadnych haczyków. Nawet konserwacja ekspresu jest banalnie prosta. Wystarczy jedna tabletka czyszcząca mniej więcej raz na kwartał, bez konieczności wyjmowania bloku zaparzania. Spokojna głowa. Dostaniesz komunikat, gdy będzie trzeba jej użyć. Smacznego! Kup ekspres KRUPS Evidence Hot and Cold na mediaexpert.pl, w naszej aplikacji lub w sklepie stacjonarnym.